Tego się nie spodziewałem. I jest ciężko. Że aż tak źle będzie. Ja tu przyjechałem do Gruzji dla przygody.
No i nie wszystko się zaplanuje koniec końców.
Czy jesteśmy tu, gdzie mieliśmy być i o tej porze, jakiej chcieliśmy tu być.
Tak jest. Jesteśmy gotowi to omówić. Jaki jest plan w ogóle?
Tak.
Od początku.
Od początku.
Tak.
Zaczynamy naszą podróż 1 sierpnia samolotem z Gdańska do...
Kutaisi.
My jesteśmy w Górach Izerskich 30, czyli 2 dni przed naszym wylotem.
Tak. I zaczynamy to planować.
<laughs>
Tak realnie to rzecz ujmując.
Tak, no wreszcie się spotkaliśmy, bo my się nie widzieliśmy przez wiele miesięcy i teraz dopiero siadamy, tak razem przy mapie, przy tych blogach, innych źródłach naszych informacji, żeby omówić i jeszcze skonfrontować jakby problemy, których na pewno będzie jak zawsze dużo.
Tak. Zacznijmy od początku. Planowaliśmy ten wyjazd, znaczy koncept powstał jakieś pół roku temu, myślę. No i wybraliśmy Gruzję i to nie może być przypadek, że to nam najbardziej obu się spodobało, bo też jest ważne, żeby tutaj na żadne kompromisy nie iść, tylko po prostu pójść tam, pojechać tam, gdzie najbardziej lubimy, gdzie byśmy się widzieli. Więc widoki, oczekuję dobrych widoków, oczekuję przygody i oczekuję wyzwania mimo wszystko, żeby też dostać w kość i myślę, że tak będzie. I też cały proces logistyczny, no jednak trzeba najpierw dojechać na lotnisko, znaczy pociągiem na dworzec, potem na lotnisko, polecieć do Gruzji, potem tą marszrutką na miejsce, potem jeszcze trzeba wrócić, tak samo. Tak, no i że jest wszystko omówione w końcu mniej więcej, już są wątpliwości rozwiane. Że zrobiliśmy brief, ustaliliśmy targety, no i teraz będziemy <laughs> forwardować prosto do was, drodzy widzowie. <laughs> Witam w Gruzji. Jak się leciało? Chyba spałeś, co? Zakopiemy się.
Generalnie mamy już kartę SIM, więc zamawiamy za chwilę Bolta i lecimy do nas do hotelu.
Początek zajebisty. <laughs> Godzina 7:30, nie ma wody. I jest to w ogóle najwyższy standard naszego hotelu. Mamy <laughs> jedno łóżko, brak wody, ale mamy Wi-Fi.
Tak.
Ale nie wiem, czy działa. Próbujemy znaleźć jakieś żarcie za chwilę na mieście, później wodę, bo nie mamy absolutnie wody i później na marszrutki i już do Mestii.
Też nie wiadomo, ile się jedzie, bo różnie ludzie piszą. 5 godzin, 6 godzin.
Kiedy wsiadamy już do marszrutki, zaczynamy przygodę, na którą czekaliśmy. W końcu jesteśmy w Gruzji, jedziemy przez nią, poznajemy ten kraj, mijamy te wszystkie krowy, zwierzęta na ulicach i wiemy, że za chwilę będzie przed nami tylko i wyłącznie szlak i 3 dni chodzenia z plecakami. Wiemy, że będzie sporo wyzwań i nie zawsze będzie to idealna podróż, ale chyba dlatego tu właśnie przyjechaliśmy, żeby przeżyć tą przygodę. Jesteśmy już w Mestii. Później dokładnie powiemy, co i jak wyglądało. Teraz szukamy szybko jedzenia, bo mamy dosyć mało czasu, więc za chwilę to wszystko opowiemy. Kiedy jesteśmy już w Mestii, wiemy, że musimy się naprawdę pospieszyć, ponieważ zostało nam jakieś 5 godzin do zmroku, a przed nami dużo kilometrów, dodatkowo burza, deszcz, a przynajmniej tylko tak myślimy, że co najwyżej to nas czeka. Jak wychodzimy tylko za próg miasta, pojawia się przed nami niesamowity kanion. Dawało się to coś innego, nowego, a Gruzja po prostu taka jest. Są tam widoki, których nigdy wcześniej nikt z nas nie doświadczył. I fakt, że jest to na wyciągnięcie ręki, sprawia, że jest to po prostu niesamowite. Mamy informację wreszcie, ile godzin to ma zająć, bo zakładaliśmy 6-5, bo w wszystkich miejscach stąd braliśmy informacje, nic nie było. No i zgadza się. Tam idziemy. Już zaczyna padać. Jesteśmy idealnie w gardle takim, gdzie się tworzy właśnie nam chmura deszczowa. Więc już po kilkunastu minutach pojawiają się pierwsze opady. Idziemy dalej, cali przemoczeni i się w sumie z tego cieszymy, że jest ta przygoda, że jest to wyzwanie, a nie jest to tylko chodzenie po szutrach.
Idziemy już jakieś 2 godziny i jesteśmy, proszę pana, na 1785 metrów.
Jaka jest wysokość?
3 metry różnicy pomiędzy tym a słupem. Teraz jak już trochę odżyliśmy, bo zjedliśmy kebaba, jakiegoś tam energetyka.
<laughs> Tradycyjną gruzińską potrawę.
Ja byłem strasznie zmęczony, pingwin. To odżyliśmy i po prostu idziemy i nie dowierzamy własnym oczom. Ujdzie.
Może być.
Uciekamy przed mocnym frontem, który znajduje się za kamerą aktualnie. I dlatego teraz na razie chyba będę przestał nagrywać. Odezwiemy się, jak już będziemy pewni, że idziemy bezpiecznie i że nic nas takiego mocnego nie dorwie. Bo nie chcemy się wpakować w jakąś słabą pogodę, jak jeszcze będzie do tego ciemno. A teraz już jest w sumie golden hour, więc już niedaleko. Więc widzimy się później. Tego nie było w zapowiedzi.
Au.
No, taka pogoda nam się trafiła.
<laughs>
Liczymy, że szybko przejdzie to dziadobicie, bo nie ułatwia nam to sprawy. Lepszej opcji niż te plecaki i tak nie mamy tutaj, totalnie otwarty teren. Zeszliśmy trochę ze szlaku i musimy wrócić, bo cały czas jeszcze mamy 2 godziny drogi. Jesteśmy właśnie już 30 minut gdzieś od naszej miejscowości docelowej Zabisi. Tutaj pingwin już z czołówką dla naszego bezpieczeństwa. Ja mam z tyłu, żeby nas auta widziały. No i idziemy sobie taką drogą już asfaltową, na spokojnie. Kolę sobie kupiliśmy jeszcze tutaj w markecie, znaleźliśmy. I 3 wody. Jest nagroda, ta kola smakuje jak nigdy wcześniej. Idziemy. Długi dzień, na pewno, ale ja jestem zachwycony.
Tak. No już od początku ta trasa marszrutką tak naprawdę przez te górki. Klasa.
Nie.
Trochę też pospaliśmy, nie będziemy kłamać. Bo także tak o 16 dopiero wyszliśmy na szlak. No i do 21 z kawałeczkiem szliśmy.
To jest przygoda,
No.
bo działo się dzisiaj wszystko i myślę, że te nagrania to też oddają. I ja już jakby w tym momencie nie powiem, że już bym mógł wracać, Ale przyjechałem po to i dostałem to pierwszego dnia, a jutro? Jutro dzień jest jeszcze cięższy, bo mamy ponad 10 km więcej. Tym bardziej, że tu mieliśmy mieć 16, było 19, jutro ma być 29. Ile będzie, zobaczymy. Musimy wyjść bardzo wcześnie, no bo pogoda znowu jest niestabilna wieczorem. Tam od 15 może znowu lać, więc chcemy się przed tą 15 gdzieś tam dostać. Do Adishi to jest jeden dzień i z Adishi do Iprali to jest drugi dzień. My to robimy jednego dnia, dlatego wychodzimy mega, mega wcześnie, żeby też dużo szybciej to skończyć. Z pięknym widokiem zaczynamy dzisiejszy dzień. Dzisiaj idziemy do Adishi. Jest to też nasz najdłuższy, najcięższy dzień. Jakieś 29 km, 1900 podejścia, jakieś 900 zejścia. Ale widoki mają to wszystko wynagrodzić. Wstałeś wyspany?
Nie.
Ja też nie.
<laughs>
Absolutnie. Kolejny dzień to są kolejne wyzwania. Pierwsze 3 godziny podejścia przez las, nie dość, że są naprawdę mocnym podejściem, to jeszcze wychodzimy z tego lasu totalnie przemoczeni. Chociaż myśleliśmy, że poprzedniego dnia to już jest koniec tego typu akcji. Elektrolity gdzieś mamy, czy jeszcze nie?
Elektrolity?
Czekaj, ile mamy kilometrów zrobionych w sumie?
5?
Prawie 6. Z zegarkiem w ręku 2 godziny nam to zajęło.
Tak jak pisali.
Tak, tak jak pisali.
Ale nagrywaliśmy. Poczytam ci, co jest następne.
Mhm.
You will reach the cable car, follow the road and skiing track uphill. After some 20 minutes at 2500 metrów wysokości, the path crosses open areas with nice views. Then slowly descends, to jest chodzić czy schodzić?
Zejść, descent.
Into the forest. Less than an hour later you will reach Adishi. Czyli mamy jakieś półtorej godziny, 20 plus less than hour.
No to niedużo.
No ale to jest dopiero początek naszej wycieczki, jakby nie patrzeć. Czy druga część.
Połowa, no. Ta przerwa jest swego rodzaju granicą pomiędzy pierwszym a drugim etapem naszej wyprawy, ponieważ właśnie drugi dzień będzie stał pod znakiem walki z organizmem. Kiedy tylko dochodzimy do Adishi, siadam z ulgą, ponieważ jesteśmy już po ponad 5 godzinach chodzenia, a przed nami kolejne kilka godzin.
Ten odpoczynek naprawdę był potrzebny. Jednak jesteśmy już 5 godzin w trasie, nie spaliśmy za dużo. I oboje potrzebowaliśmy już usiąść na chwilę, odpocząć, nabrać trochę energii, zjeść jeszcze jedzenie, którego mam po prostu full, mamy go pod dostatkiem. No i przygotować się w ten sposób trochę na kolejne etapy, czyli przejście podwójnej, tak naprawdę podwójnego odcinka, to znaczy teoretycznie tutaj powinien się kończyć nasz dzisiejszy etap, a my go wydłużamy. No i idziemy dalej, przed nami jeszcze podejścia, zejścia i co najważniejsze, to przejście przez rzekę. Kiedy tylko zaczęliśmy planować wyjazd do Gruzji, pamiętam, że Pingwin mi wspomniał, słuchaj, tam będzie przeprawa na koniu. I od początku to był w ogóle pomysł na wręcz rozpoczęcie filmu. Dzięki właśnie tą przeprawą na koniu. Wiedzieliśmy, że to będzie najbardziej epicki moment tej wyprawy i tak było. Możecie się domyślać, ile razy jeździliśmy z pingwinem na koniu. Nigdy, a jednak właśnie przejeżdżaliśmy samemu przez rzekę. Facet się nas pyta, czy jeździłeś solo? Do you Can you solo?
Can you solo? Can you solo?
Can you solo?
I It's easy, kurwa, i pojechaliśmy.
<laughs> Jechaliśmy przez rzekę. To jest klimat. To jest przygoda. To jest to, czego szukaliśmy w tym miejscu. No, ja też. Euforia bardzo szybko nam opada po przejeździe na koniu. To był epicki moment, ale przed nami było straszne podejście. I jest ciężko. Ale nie myślałem, że będzie aż tak. I to był fragment z tych wszystkich 3 dni, kiedy faktycznie myślę, że oboje mieliśmy po prostu dosyć. Zatrzymywaliśmy się co kilkanaście, kilkadziesiąt metrów, żeby wziąć łyk wody, odsapnąć i podchodzić dalej. Był to krótki, ale intensywny odcinek i przez to zupełnie nie skupiliśmy się też na widokach, które w tym miejscu teoretycznie powinny po prostu sprawiać, że czujemy, że żyjemy. A tak nie było. Ruszamy z nową energią po postoju. Mam nadzieję, że to pozwoli nam już dojść spokojnie do naszego celu i ponagrywać trochę, bo to najbardziej boli, że jak człowiek jest zmęczony, to już na nagrywanie nie ma kompletnie siły. Po wielu godzinach docieramy do naszego guest house'u. Zmęczeni, zmasakrowani, ale w sumie pocieszeni, bo baliśmy się, że musimy iść jeszcze dalej. Ale jesteśmy.
Sprawdzam trasę na jutro.
Generalnie jutro będzie dość przyjemnie. Bardzo będzie przyjemnie. Bo tak naprawdę obracamy się około 2000 metrów cały czas, wiadomo, na chwilkę na dół, na chwilkę do góry, ale żadnych srogich podejść. 15 kilometrów.
No.
Różnie czas pokazuje, co kliknę jakby nawiguj, to za każdym razem inaczej mapy ci pokazują. Między 5,5 a 6,5 godziny.
Mhm.
Fajny.
Miło też wstawać i mieć od razu ładny widok.
No i miło się wyspać.
Wreszcie doczekaliśmy się dnia, kiedy mogliśmy spokojnie wstać, nie musieliśmy się nigdzie spieszyć i odpocząć po poprzednim dniu. Miejsce, które teraz widzicie, to Quadra Resort, w którym właśnie dzisiaj spędzaliśmy noc. I faktycznie jest to miejsce niesamowite. Jesteśmy w Iprai, stąd też będziemy wyruszać do naszego już jakby ostatecznego celu, czyli Ushguli. Wczoraj nam nawet opowiadano tę historię tego miejsca, bo tutaj w związku z... Jak to powiedzieć?
No tutaj odbywało się powstanie Gruzin przeciwko carskiej Rosji po prostu.
Historia niesamowita, a znamy ją tylko i wyłącznie dzięki Mariam, która nam opowiedziała i pokazała związany z tym film. Film o wiosce Haldeb, która stawiła opór przeciwko Imperium Rosyjskiemu w XIX wieku. Wobec mieszkańców wprowadzane były coraz to nowe represje, na skutek czego doszło do aresztowań przywódców i buntu. Cesarz Aleksander II wysłał więc ekspedycję wojskową. Ta obległa wioskę Kaldur, zmuszając mieszkańców do opuszczenia jej terenów. Miejsce to uległo zniszczeniu, a dzisiaj potomkowie bohaterów starają się przywrócić pierwotny wygląd ruin i ożywić to miejsce.
Niemniej jednak, no, miejsce z kawałkiem historii. Widoki piękne, śniadanie świetne, dobre piwo wieczorem.
Tak. I w związku z tym możecie nawet słyszeć, że przyklejają się jeszcze te <laughs> Japonki do podłogi, ponieważ to miejsce jest odrestaurowywane. Podeślę jeszcze film, który opowiada o tej historii, bo jest naprawdę ciekawe. I właściciele tego miejsca, w którym jesteśmy, bardzo się starają, żeby ono odżyło i to miasteczko znowu zaczęło żyć nowym życiem.
Jesteśmy obładowani rzeczami. W nocy było dość wilgotno, zimno i nieprzyjemnie, więc w sumie to nic nie wyschło. I teraz to suszymy na plecakach. Kubuś kazał się nagrać.
Może Ushguli nas zaskoczy, ale ten widok chyba najbardziej zapadnie mi w pamięci.
Chodzenie po takich trasach jak ta jest strasznie wymagające ze względu na pogodę, kiedy świeci to prosto w plecy, grzeje i fajnie dla nas, że nam wysuszyło trochę rzeczy, ale jednak dla naszego karku, czy w ogóle poczucia, samopoczucia takiego to jest dosyć wykańczające.
Tak. Tak, ogólnie dość duszno jest, dość ciepło, na pewno wiele ciepło, no i będziemy to powtarzać, niż się spodziewaliśmy na samym początku, niż tak planowaliśmy w ogóle.
No my planowaliśmy, że będzie dużo chłodniej i temperatura miała być niższa.
Tak, no tak, takie też były prognozy, więc jest takie zaskoczenie trochę, że jednak jest... No gorąco jest, nie? Duszno. Mam nadzieję, że to nie jest pod prądem.
Nie jest pod prądem. <laughs> Ostatniego dnia ruszamy już z nową energią, wypoczęci, najedzeni. Myśleliśmy, że już zaliczyliśmy każdy możliwy scenariusz. Deszcz, burza, grad, trudna trasa, podejścia. A jednak ostatni dzień też ma dla nas kolejne wyzwania w postaci brodzenia przez krzewy. Ja wiem, jak to brzmi, ale na tyle gęsta roślinność sprawiała, że nie było to łatwe przejść przez te trasy. Dodatkowo co chwilę jakieś rośliny czy nas podrapały, czy gdzieś zahaczyły. Niby mała rzecz, ale przy całym dniu chodzenia jednak miło byłoby to ominąć. Pingwin?
Co?
Jesteśmy.
O, wow, jesteśmy. Dotarliśmy. Łatwo, prosto, przyjemnie. Nudy, brzydkie widoki. Mhm. <laughs>
W sensie będziemy na pewno nagrywać później, ale teraz jakby chcę tylko nagrać to, że właśnie sobie uświadomiliśmy, znaczy na pewno ja, że dochodzimy do naszego celu. Że w tym momencie kończy się nasza podróż w gruncie rzeczy. Jest jeszcze powrót, samolot, wiadomo, ale to Ushguli od początku było naszym celem.
No, naprawdę. Tam?
Tam? Tam. Tutaj pingwin. To jest ten moment, kiedy kończymy tą trasę i już kończymy reset.
Zapisuj.
Stop. I zapisz. Skończone. To jest skończone.
No.
Gratuluję.
Gratuluję.
Dotarliśmy do Ushguli, czyli naszego celu przez ostatnie 3 dni i jakie to jest zajebiste uczucie.
No i zajebiste miejsce przede wszystkim.
No, ale tak rozejrzeć się, no nie dziwię się, że jest ono też na liście dziedzictwa UNESCO, bo jest to bardzo unikalny jednak widok.
No tak naprawdę, gdzie by się nie obejrzeć, to jakieś cudne widoki.
Każdy dzień miał swoje wyzwania i cały czas nam rzucano jakieś kłody pod nogi, to trzeba przyznać, bo pierwszego dnia ten deszcz, grad, drugiego po prostu samo przejście było w sobie bardzo trudne.
Przewyższenia, no.
Ale absolutnie to była dobra decyzja. To była dobra decyzja, że poszliśmy 2 dni w jeden dzień. Więc Pingwin, zwracam honor.
Dziękuję.
Masz tutaj...
Tyle, co mi nawyzywałeś, co się napiszczałeś.
No, było to ryzykowne i momentami lekkomyślne, ale koniec końców myślę, że zostało to osiągnięte, co chcieliśmy.
<laughs>
No. Jesteśmy w Ushguli, czyli jesteśmy tu, gdzie mieliśmy być i o tej porze, jakiej chcieliśmy tu być.
Tak. Miło.
Cały czas zaskakuje.
Co nie? Jak ty wczoraj mówiłeś o tym chłonięciu tego widoku i tak dalej, coś powiem, że dzisiaj już teraz na sam koniec, już jak wiem, że wszystko przeszliśmy i nie <laughs> będzie więcej podejść, to najbardziej czuję ten widok, nawet to wszystko chłonę i najwięcej czasu mam, odpoczywamy. Jest jakaś taka nagroda.
Przyjeżdżając do Gruzji, trzeba po prostu posmakować czaczy. To jest taki bimber.
To jest bimber.
To jest bimber.
<laughs>
Tutejszy, lokalny.
Musimy jakiś toast.
Za kolejny wyjazd.
Za ten i następny.
Za ten i następny wyjazd.
Zdrówko.
O! To
Sprzedali nam spirytus.
pachnie i smakuje jak ten krem do odkażania, co ja mam. O!